Siema, siemano, to Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, lecimy dzisiaj tutaj z przygotowaniem płyty pod silos BIN 130, druga tutaj stanie obok tej, która już stoi tak naprawdę chyba z 10 lat. Nie ukrywam, że udało mi się z tym zakupem wstrzelić idealnie tą zimą. Silos już czeka na monterów i czeka tak naprawdę na płytę, bo udało się jeszcze kupić go przed podwyżkami, przed problemami ze stalą, więc tutaj myślę, że idealnie się wstrzeliłem, bo teraz no, słyszałem, że raz, że ceny do góry, a dwa, że problem z terminami, ale to wszystkie maszyny, nie maszyny, gdzie się nie spojrzy, no to po prostu każda branża, która gdzieś tam opiera się na stali, te terminy się wydłużają, wydłużają, no ale żadna z tych firm nie ma na to wpływu. No i tutaj co, jeśli chodzi o płytę 6x6, 30 cm, dzisiaj będzie chudziak wylane, żeby położyć zbrojenie podsypane żółtym piaskiem. Potem będzie prawdopodobnie wylewana płyta w czwartek bądź piątek. Chociaż wrzucę to w jeden film, żeby już tutaj nie dzielić. No i co, 2 tygodnie będzie musiało czekać, żeby przyszli monterzy. Dzisiaj będę dzwonił, że za jakieś 2-3 tygodnie mogą się pojawić, bo to musi swoje tutaj odpracować i przede wszystkim wyschnąć. I jeśli chodzi o tą posadzkę, ona jest niżej niż ta pierwsza. Raz, że tutaj po prostu jak było to wylewane, to kiedyś tam zdecydowali się na wyższą posadzkę, nie wiadomo dlaczego. A dwa, że po prostu będzie to też to lepsze względem wysypywania z podajnika. Bo z podajnika pójdzie starego bez żmijki, powinno lecieć na plastikowych rurach, więc myślę, że będzie luz. No i tak czy siak tutaj jest poniżej terenu pozostałego gruntu, więc nie ma jakiegoś tam ryzyka. No i co? Lecimy z tym chudziakiem. Dobra, po co? Jeszcze tu? Słuchajcie, powoli bierzemy się za lanie tej podstawowej warstwy betonu. Chudziak wylany, pręty tutaj zbrojenie rozłożone. Zamówiliśmy gruszkę z betonem, tutaj 7 metrów. Będą jeszcze takie dwa kliny odcięte, mieliśmy na rysunkach, że trzeba tutaj po prostu deski włożyć.
Tak, żeby po prostu ta posadzka tutaj była bez tych wyjść takich mocnych, bez tych ostrych po prostu i zawsze będzie lepszy dojazd, czy lepsze obejście. Lepiej to można zawsze tutaj sobie złożyć. Nie lejemy sami tym razem. Tutaj całość po prostu wylewamy z gruchy z tego względu, że po prostu pójdzie szybciej. Chcieliśmy dużą betoniarą na ciągnik zakładaną, ale mówię dobra, bo ja mam wyjazd jeszcze jutro i tak dalej, podlewanie, a tutaj to co, godzinka i będzie zrobione. Słuchajcie, dorabiamy tutaj tą końcówkę taką betoniarką właśnie na przekaźnik. W środku chodzą cztery takie łopaty. Każda łopata jest oddalona od siebie o jakieś tam 20-30 cm, nie pamiętam dokładnie. I co? I tak naprawdę tutaj dwie łychy żwiru, czy tam piachu, jak to woli, jak to mówi. Do tego cement, woda i tutaj w kilka minut jest praktycznie taka jedna betoniara urobiona. Dzisiaj woda na małego węża, bo nie było myślane, że tam będzie trzeba dorabiać. Chociaż ja mówiłem, że 9 metrów, nie 7, no ale mniejsza z tym. No i co? Tutaj tą betoniarą praktycznie były robione wszystkie posadzki, wszystkie zalewania, jak była tuczarnia, bo to ona była kupiona. Na tuczarni praktycznie z gruchy nie było nic wożone. Wszystko było na bieżąco tym, ale to szło raz, dwa.
Taka w sam raz. Boże, ale te kamyszki skrzypią. Jak te kamyszki skrzypią. Dolewka, tam to róbcie. Tam to trzeba zrobić, zastawić. Zadam jedną łopatę. Ale jest za nisko. Jo. Dobra, jest pusta. Trzeba rozgarnąć i ściągnąć, ile się da. <clears throat> Słuchajcie, i płyta wylana. Już to na koniec nie dogrywałem, bo cały czas chlapało. Ostatnio pytaliście się po relacji, jak tutaj wygląda sprawa z produkcjami. I teraz mamy, który? 10 czerwca. Jeszcze miesiąc nam został do końca roku. A mamy wyprodukowane 8919 kWh, czyli tak naprawdę myślę, że spokojnie tutaj 10 tysięcy będzie złamane. No i teraz te ostatnie miesiące naprawdę tutaj przybrało na szybkości. Jest luzik, jest fajnie. No zobaczymy, dajcie znać, czy chcecie film odnośnie fotowoltaiki, jak to wyszło po roku i jakie są zmiany odnośnie rozliczeń, bo tutaj też jest kilka zmian. Wchodzi mój prąd na nowo, jak dobrze pamiętam, więc foto też się dzieje. No. I też się ktoś pytał, jakie ma napięcie. 232. I tutaj bez zmniejszania. Akurat z napięciem u nas problemów nie ma. Miejscami są. U Słomka wiem, że było jakiś tam problem, zbyt wysokie napięcie wyskakiwało na linii, ale energetyka mu to zmniejszyła. I to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Rolnik nieprofesjonalny.